Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z Assassin's Creed Wiki. Mówiłam wam o pewnej misji, że jest misja, którą no, ciężko było zawsze mi robić. Jest w ogóle wypisane? Słuchawki mi się rozładowały. <laughs> Wieczór nie mogę sobie użyć. Z 10 silnych strażników w ciągu 60 sekund trzeba zabić. I tego się nie da. Na tym etapie, w którym my jesteśmy, to jeszcze tego się nie da zrobić. Na upartego. I to bardzo nie da się. Bo i tak, jak zabijecie dwóch sztyletem, tym ostrzem, dwóch, trzech, no nie, więcej nie. To ja i tak ich nie ten, bo potrzebujemy mieć umiejętności zbierania im broni, bo tak to raz... Widzicie, im nie da się kontry zrobić. Jeszcze nie mamy kopniaka. Jest też opcja podnoszenia ich broni, więc... No nie ma sensu, widzicie? Nie, nie, nie ma. Że żadnych innych. Takich nie pokonacie. Nawet tak jak mówię, kupiłam broń lepszą. Nie ma sensu. Nie, tego się nie da. Widzicie? Tego się nie da. Jest jeszcze parę technik, które nie poznaliśmy jeszcze. Więc no, chciałam sobie zrobić. Nie, nie leczę się, bo nie ma sensu. Nie ma sensu. Tego teraz nie zrobicie. Niestety. Szkoda, chciałabym. Ja wiecie, lubię czyścić mapy, więc fajnie by było zrobić, no ale no nie. No nie, no nie i <gasps> no nie, ej, aha, bo to trzeba, da się odrzucić. Tak, da się przerwi. Myślałam, że zrobię sobie wszystkie misje te z tymi znacznikami. Nie. Nie ma takiej opcji. Eliska, kuźwa, zapomnij, że... A, kuźwa, będą mi wisieć. Bo to chyba niezależnie ten, od którego miejsca weźmiecie tą misję. To ostatni... Dzisiaj jest wtorek. <laughs> Ja mam czwartek wieczór. Czwartek noc również? Jak dzisiaj <laughs> siedzę do oporu. Znaczy wcześniej przerwa. Przerwa na jedzenie, oglądanie i... Kurzę. Nie, ja nie kopcę, nie kurzę <laughs> papierosów. Nigdy w życiu. No ale przerwa i ten, i stwierdziłem, no dobra, kuźwa, trzeba ten nagrać, bo potrzebuję, oj, ilu odcinków ja potrzebuję mniej więcej jeszcze?
No dwa co najmniej asasyny potrzebuję nagrać, no bo mam już nagrany ten. Renderować to jest pikuś mały, bo będzie opcja Eliska się luzuje przy tym. Przy renderowaniu, bo ja sobie mogę włączyć renderowanie, mogę sobie jakiś serialik oglądać. I tak to się pewnie skończy dzisiaj. No tylko pewnie nie, bo ja mam jeszcze tak jak mówię, no dwa asasyny i czekajcie, do soboty mam Dead Island 2 mam do soboty. Niedziela, poniedziałek, wtorek, wtorek. 3, 4, tak wiecie, na zapas. Zboczony zapas. Muszę mieć. No. Ale tak mówię, krótsze. Teraz będą krótsze, bo akurat te Dead Island odcinki piątkowe z sobotni chyba były po 40 minut. Jakoś mi tak, no wczoraj tak wyszło. Takie dłuższe. Ale dziecko dostało nową broń. Się cieszyło. Chciałam skończyć misję. Jedną, drugą. O Jezus Maria. Życie. Dobra. Na dole gdzieś to jest pewnie ten Kopernik. Już wszyscy wiedzą, o co chodzi. Chyba. Chyba, że nie oglądaliście wczorajszego odcinka. Nie, to nie Kopernik. Idziemy do Da Vinci. Kopernik.
Ezio, thank God you're all right.
Boże, a
This madness with the Medici and the Pazzi, is this why you pursued Francesco?
bielałeś. Czarniałeś?
Not exactly.
Czarno-biał.
Well, whatever your reasons, the city's safe again thanks to you. Now tell me, how may I be of service? Ah, another page. Aha, it's a similar cipher to the last one. This won't take long. Interesting. Oh, indeed. I see. It's another blade design.
Tak, naucz mnie czegoś nowego.
For delivering poison.
Chłopie, proszę.
Can you build it?
See, it won't take very long.
I.
I just need to find a way to hollow out the blade without sacrificing the...
No tak, no. Włoski.
<laughs> It's all right, Leonardo. Just do what you need to do.
I. Yes. Tak. Jo. Ja. On to mówi.
All done. I filled your blade with a bit of poison to start with. Should you run out, just visit a doctor.
Poison? From a doctor?
In high enough doses, that which cures can kill.
Tak fajnie ja mówię.
I am in your debt once more, my friend.
Znaczy to jest...
Anytime, Ezio.
Tak.
Anytime.
Brzmi jakby się zwiesił. <laughs> Kopernik brzmi jakby się kuźwa zwiesił czasem. To już wlatujemy? Gdzie? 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 Panie, gdzie? Monteriggioni? What? Więc Monteriggioni. Mamma mia. Kuźwa, gdzie jest w końcu ta pizza? Naprawdę. Będę musiała Kopernika po tą pizzę. Tam z ciebie wiem.
Such unbelievable prices I have for you, stimati clienti.
Te ostrze ulepszone.
You will say I am quite pazzo.
Ale do tego... Aha, zatrucie też jest. Zatrucie. Napraw. Ej, zepsuł... No tak, no bo mnie pobili. Miałam popatrzeć, czy może zbroja jest. Nie, dopiero... Dopiero nie. Ej, ale czemu to jest lepsze? Ej, ej! Ej, nie zapis... Nie, no przecież mam ten... No syryjski, no co zrobię? Ej! Ej, przecież ja kupowałam przed tym. Co jest gra... Co jest? Ej! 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 Ej, nie zapisało mi, kupowałam przecież te rzeczy. Gra mi się zepsuła, ej. Jeszcze amunicję, że... <gasps> Ej, przecież miałam full wypas. No tak, no. Nie wiem, gdzie mi się gra zapisała. Wcześniej.
Come and see me next you pass this way.
Ho, w tą. Jak wyciąg co innego. Dobra, szybka podróż. Monteriggioni. To 100 razy powtórz. Nie no, zjadłem. Też by zjadł. Też. Tak jest. Kopernik też. Czy w tamtych czasach była... Nie, naprawdę. Ten cały Lorenzo mi brzmi jako... Brzmi. Twoja twarz wygląda znajomo. Mniejsza z tym. Wtorek. Wtorek mamy. Wtorek, jej, czwartek. Piątek, sobota, niedziela. 5 dni. O Jezu, 5 dni zapasu. Znaczy muszę mieć 5 dni zapasu. Czasem mi nie zbiera, jak mówię, nie wiem, szeptem czy... Coś Kopernik, gdzie ty... Znaczy... Ja. Kochanie. Teraz Kopernik też na K.
Potem będzie kur...
Come I've been sent from Firenze by Il Magnifico to attend to some unfinished business.
Wieżnaka.
I'm looking for Jacopo de Pazzi.
Ha! Who isn't? We've been at it for days.
Jakobo.
And perhaps what I carry will help us both.
Jabłcoka.
A list of his co-conspirators. One of them will talk before he dies.
Francesca.
Excellent.
Pominki.
These men are sure to lack Jacopo's resources, which means they will be easier to find.
Jacopo.
I will put my scouts to it at once.
I appreciate the help, Uncle. I've got something else for you as well.
Nie, karty kodeksu, proszę.
More codex pages.
Ah, let's see what we can learn.
Nic.
What is this? What prophet?
What did you find, Uncle?
Just another damn mystery. The text here roughly translates to only the prophet may open it. There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote. At least, not on their own. You must find more.
We'll have to save it for another day, Uncle. I have a mission to attend to.
Kuźwa dzieje w chałupie?
As you wish. Now, if you hope to defeat these bastardi, I will need to teach you a few things. Meet me on the practice field.
No tak, musimy się nam... Kopa... Jajca.
All right, Ezio. You're familiar with counterattacking, but what happens when your enemy is as well?
No, też.
I don't usually give them the opportunity.
No nie mają takiej opcji.
Tough talk offers little protection against Templar steel.
No tak, ci cięsi.
And by all means, Maestro, teach me what to do.
Cieńsi, czyli <laughs> chudzi, nie ciężcy.
Now dodge. Figlio di Troia!
Poczekaj!
Enjoy the ride down to hell!
Ej, ej. Ej, ej. Ej! Ej, ja się uczę. Ej, no. Ej, no. Ej, zapomniałem, jak to się robi. Ej, wydawało mi się, że się... To nie był unik. Mhm, to też kuźwa nie był unik.
Hurry up and die!
Bene, bene.
Aha, dobra, tak.
Now do it again. Much better. One last time now.
Bravo!
Dzięki! O, rozbrojenie, czyli taki kopniak trochę. To jest przydatna rzecz. Nie to. O, to się przyda tam ten.
Let's see it another time.
To się tam przyda, bo możemy ich rozbroić. <clears throat> Rozebrać. Z broni oczywiście, halo.
Just one more time, Ezio.
Halo, ile mieczy leży? Jeszcze jeden będzie leżał. Ej, ej! Ej, skup się. I trzecia broń leżąca.
Magnifico! Once again, you exceed my expectations.
No, tego nam brakowało.
Signore, we found Jacopo's men, and they wait your word to strike.
Relay the following. No man moves until they have spoken with Ezio.
Gościu wygląda, jakby miał taką spłaszczoną twarz. Ja wiem, no,
Intesi?
It will be done.
grafika w tamtych czasach. Ale w serii się wygląda, jakby mu tak
Go, Ezio. Visit with my mercenaries in the countryside. See if Jacopo's lackeys won't lead you to him, but be careful.
opadała? To co boli.
They will be expecting you.
No teraz chyba jest opcja rozprawienia się cienkimi. Tak jasne. Piórka pieniądze. Papier? Kodeks. Nie no, strony kodeksu pokazują też, ale się śmieję, bo pieniądze, piórka jest na P. No na kodeksu już tak średnio. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Pani, dawaj kasę. 2000. Dobra, może trzeba by było coś
Buongiorno.
zrenowować?
Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Wynegocjować. Ale z kim, co? Kapitan. Ła, myślałam, że Kopernikiem, a nie kapitanem. Tak, panie kapitanie. Chyba już po procentach, panie kapitanie. Co? Krawiec, medyk. Ej, nie, ja mam dzisiaj... Wiecie, znaczy cieszę się, no nie? Wycieczką, no powiedzmy. Marszand. Ja przeczytałam Gdzie ty masz kuźwa musztardę tam? Ej, nie, zepsułam się. A to naprawdę wygląda, bank, to wygląda ten znaczek jak... To od kogo odgapił? Facebook od asasyna, czy asasyn od Facebooka? Tylko takie to F krzywe trochę. Nie, sorry, to już meta jest. A w ogóle brzmi jak nie powiem co, meta. Nie siedzę na mecie, nie interesuje mnie takie sprawy. Dobra, niech będzie ta musztarda. Musztarda jest nasza. Krawiec. O, <clears throat> No co, no piszę, no. Ja nie wymyślam bajek. 3000, o, 3000 za tą
Buon viaggio!
no przyjemność. No to jest kuźwa. To akurat przyjemność. Nie skończę, co przeszło mi przez głowę, a chciałam powiedzieć na głos. Nie wyciągniecie tego ze mnie. Ej, gdzie ja wylazłam? Nie tędy. Tak, teraz wszyscy będzie... A, ciekawe, co chciała dokończyć. Coś powiązane z...
Nowym budynkiem wybudowanym przeze mnie. Gdzie ja mam jechać? Gdzie ja mam... Panie, panie, do Toskanii? No dobra, niech będzie Toskania. Nie no, mój mózg naprawdę dzisiaj pracuje jak głupi. Chciałam powiedzieć, tak, do Toskanii. Toskania, gdzie? We Włoszech. Jest kuźwa Toskania, we Włoszech. A gdzie ja jestem? Znaczy asasyn, nie ja. Jesus, mózg, ja cię proszę naprawdę dzisiaj. Oj, zaś będzie zbieractwo. To chyba jak wrócimy, to może ogarnę. Jak się ogarnę. Zaś będą mapy skarbu oczywiście. Nie, no panie, kurde. A tamtych ciężkich zrobię później, jak wrócimy, bo jeszcze wrócimy do Florencji? Chyba? A Florencji. Florencja to była. A Wenecja? Czekajcie, była Wenecja w końcu, czy nie była Wenecja w końcu? Bójce? Coś mi się śni. Chyba tak. Jak Mikołaj Kopernik jako pierwszy wyszukiwanych u mnie dzisiaj na przeglądarce w telefonie. Dobra, szybko sprawdzę. Assassin's Creed 2. Wenecja. Wenecja? Wenecja. Tak, jest Wenecja, dobrze myślałam. Pojechałabym tak szczerze. Nie, nie, czekaj, Wenecji nie, nie. Chciałaby się, kuźwa. Muszę jedną rzecz jeszcze sprawdzić, czekajcie. O, to jest... Gdzie to jest to? Nie, to nie Wenecja. Wiem, że we Włoszech będzie, czekajcie. D, Niemcy, OS, Francja, Anglia, Anglia, Francja. Nie, Ej, czemu mi się śni? Francja, elegancja będzie. Ej, czemu się bzrało, że nie było tematu mniejsza z tym. Oj, widzę, że ktoś chce dostać po twarzyczce swojej. Wkurza mnie ten wygląd mapy trochę. Czy ja chcę stąd iść tu, czy to ja chcę stąd iść tu?
No nie, no poczyszczę sobie jeszcze mapę do tych 20 iluś minut i tyle na dzisiaj. Dzisiaj co? Wtorek. A jeszcze jeden odcinek muszę na środę zrobić sobie taki, wiecie, żeby odsapnąć. Powiedzmy. No, czemu mi się kuźwa obzdrało, że we Włoszech będziemy w listopadzie? Francja... Irlandia? What? Netherlands, jak już po angielsku, jak już chcesz być takim mózgiem. No Francja... Wielka UK. Ktoś mi mówił kiedyś ten, bo mówię, że ten UK, no nie, UK to jest skrót. UK, United Kingdom. I ktoś mi powiedział, bo ktoś nie wiem skąd. Ktoś stwierdził, a nie, to ten, Ukraina? Jedziecie do Ukrainy? Tak, jasne, do Ukrainy. Ktoś pomyślał, że UK to jest Ukraina, skrót od Ukrainy. Ukraina ma chyba UA, nie? Nie, UK. UK to jest, jak mówię, United Kingdom. Zdarza się. Ja nie byłam orłem w szkole, ale no jakieś podstawy gdzieś tam coś pamiętam, nie powiem, że nie. Geografia? Średnio, znaczy geografia. Nie geografia, widoczki piękne. Pa! <laughs> Nie byłam dobra w geografię. Ale angielski to błyszczał u mnie w gimnazjum czy w podstawówce, więc no okej, no trzeba mieć swoje pasje. I to samo miałam z tym. Ja miałam jeszcze... Ja byłam za czasów OS, jak to brzmi. A nie, centralnie. Ja miałam podzielone lekcje, nie wiem jak teraz jest w szkole. Nie wiem, gimnazjum, czy to było podstawówka jeszcze. Miałam podzieloną sztuki artystyczne. Jezus, nie miałam takiej lekcji, tak się to nie nazywa. Ale miałam podzieloną muzykę i plastykę osobno. Miałam dwa inne, jak to jest prawie to samo dla mnie. Czyli rzeczy artystyczne ja bym nazwała. Zajęcia. Rzeczy. I ja miałam osobno.
Tak mówię, ja i to, i to lubiałam. O, ej, ej, stój koniu. <laughs> I to, i to lubiłam. I lubiłam muzykę i plastykę. Zawsze piątki miałam. Miałam kiedyś szóstkę. Nie pamiętam właśnie, czy w końcu dostałam tą szóstkę z plastyki, czy nie, bo ten... Pamiętam, miałam chyba wtedy zastępstwo, mieliśmy coś tam narysować. Jasne, kuźwa, plasteliną. Nie no, farbkami wodnymi takimi tymi. Coś tam, nie, właśnie nie pamiętam, bo coś tam mi powiedziała, a bo jak chcę mieć szóstkę czy coś, żeby dostać za ten rysunek, to muszę jeszcze coś tam malować. Ale naprawdę nie pamiętam, dawno to był, Jezus Maryja. Jak mówię, klasa... Nie wiem, czy to była podstawówka, koniec podstawówki, czy już gimnazjum. Mniejsza z tym, no, ale właśnie nie pamiętam, czy w końcu tą szóstkę. Chyba tak, bo wydaje mi się, że nie, teraz już nie mam tego, ale wydaje mi się, że długo miałam ten rysunek zachowany. Chyba tak. Ale już, tak mówię, nie mam. O, już dawno tego nie mam. Ale chyba tak, chyba wydaje mi się, że dostałam w końcu tą szóstkę. To raz, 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 tylko raz. Fajnie było, wiecie, ten... Znaczy ja tak miałam, wiecie, chodziłam do szkoły, to jeszcze miałam dodatkowe zajęcia oprócz tych właśnie plastycznych, muzycznych w szkole, to jeszcze miałam zajęcia poza szkołą, takie dodatkowe z tego... No też takie artystyczne, czy to właśnie jakieś takie gdzieś tam, no nie powiem, że nie, występy gdzieś tam w teatrach, nie teatrach, takie sprawy. Tak teraz będę jeździć z Kopernikiem, kuźwa. No ale nie no, lubuję się w takich rzeczach i dbam o szczegóły, dbam o detale wszystkiego, co robię. Bo to ma sens. Czy to właśnie miniaturki u mnie, czy to, no nie wiem, cała reszta, całokształt, wszystko. Chociaż ostatnio dałam ciało. <clears throat> Tak się mówi. Jak ktoś coś zepsuje? Znaczy, no bo wczorajszy, tak, chyba wczorajszy, poniedziałkowy mam na myśli, nie wiem, pewnie wcześniejsze też. Ja, że nie mam ten słuchawek, nie słyszę, jak to się nagrywa. Aha, wcześniej, nie, wcześniej też nie słyszałam, ale jak ja zaczynam mówić i ja miałam podgłośniony ten monitor, wydawało mi się, że żeby nie zbierał, ale jednak zbierał mi. I właśnie na tym odcinku tam słychać. Nie wiem, jak to się skomponuje ewentualnie. Znaczy powinno być dobrze, bo to nałoży się jeden dźwięk na drugi, bo Chociaż nie, może być za głośno, bo ja podgłaśniam mikrofon, więc no sorry, zdarza się. Więc tu tak nie mogę aż tak głośno tego ustawiać. Tak mówię, już przyzwyczaiłam się do tego, że nie używam żadnych słuchawek. No bo to będzie dobre dla mojego ucha jednego, znaczy lewego. Jednego mojego ucha. Brzmi jak jakiś kuźwa znajomy. No nie, dla mojego ucha, które się często zatyka przez te słuchawki. I tak raz, nie wiem, kiedy miałam problemy w kwietniu, oj, byłam bardzo nieszczęśliwa w kwietniu, bo mi się zatykało. Jezus Maria, naprawdę, że uwielbiam spać na lewym boku. A jak czuję, że już mi się o, to mam rewolucję, biję się z tym uchem. Prawie. No nie, no bardzo się irytuję. Ja... Bardzo. A potem ucho jest oj, oj, bardzo nieszczęśliwe. No niestety. To będzie dobre, bo nie będę musiała zatykać. Te słuchawki, co ładowane oczywiście, bo mi się rozładowały, one są takie wciskane, kuźwa. Taka ta gumka jest, tego się nie da inaczej. Te inne kiedyś, te starsze słuchawki były lepsze, no ale a one są takie, ja nie lubię, bo one tak, takie uczucie, jakby mi się miało właśnie ucho zatkać takie. No to już wolę bez słuchawek. No duże... <laughs> Te duże poklejone są, działają, ale ja używam je pod konsolą. Wolę nie używać ich. Żadnych wolę nie używać w najbliższym czasie. Może... Nie no, się przyzwyczaiłam do tego. Szczerze. No więc miałam takie zajęcia dodatkowe pozaszkolne. Tak mówię. Mam ostatnio robiłam czystkę z rzeczami swoimi. Wrzuciłam wszystkie płyty. Wszystkie płyty moje takie, wiecie, <laughs> powiedzmy szemrane. Ale to zostawiłam, bo to było nagrywane, ale to było ten... Nie z kółka teatralnego, ale z... Taki projekt robiliśmy, to było międzynarodowe. Ciekawe, czy są wszystkie tamte. Czy to faktycznie było międzynarodowe?
Aż z ciekawości nigdy nie... Znaczy, wydaje mi się, że odpalałam to kiedyś ten... No bo żeśmy robili animację poklatkową. Wydaje mi się, że to kiedyś odpalałam, ale właśnie teraz nie pamiętam. Trzeba by byłoby mi sprawdzić. Dwóch złodziei? O co kuźwa chodzi? Znaczy jeden na pewno złodziej, a drugi to nie wiem, o co chodzi. Więc muszę, kurczę, odpalić. Ciekawe, czy ją w ogóle odpalę, tą płytę. To jest pytanie za milion punktów, bo może będzie tak, że już nie będzie działać, bo się... Może nie naświetli, ale po jakimś czasie no płyty się psują takie. Ciężko je odtworzyć. Nie, get down. Or die. Nie, nie dam.
Now that's a man. Not like Arrigo.
Dobra, wiecie co, zostawię sobie tą wieżę na jutro. To opowiadam wam o to te rzeczy. Czekajcie, siądę. Ej, ej, ej. Aha, kuźwa. Nie widziałeś? Jak nie widziałeś? Wow, nie widział. Jaki ślepy. Dobra, wiecie co, tak jak mówię, skończymy sobie dzisiaj odcinek i jutro... Ej, słuchaj! Nie, to jest ten Herold, którego możemy... Pierdziela przede mną, wszyscy przede mną. No, jutro sobie skończymy temat w środowym odcinku. Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakiś fajny stronkę, było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my jutro słyszymy się w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Wiki. Dzięki. Cześć.